Mamy deszcz. Tego właśnie się cały czas obawiałem, bo nie mieliśmy tutaj dachu. Powiedzmy szczerze, dalej nie ma. Ja tylko zarzuciłem dwa arkusze blachy. Nie są nawet one do końca przymocowane, tak tylko po prostu są, aby przysłonić je przed deszczem, ale zauwa- zauważcie, że wcale on nie ma zamiaru się chować. Wręcz stoi i powiedzmy, że bierze prysznic. No i to pozostałe pod dachem, ale proszę, jak skrzydłami machają, <laughs> tak jakby właśnie miały kąpiel. Także wcale ten deszczyk im nie szkodzi, jak się okazuje. Stanę z tej strony od podwórka, może będzie lepiej widać. O, widzę, że cały mokry już jest. No ale dobrze. Przynajmniej troszkę się umyją. Wszedłem do środka do nich, ale już widzę, że Sisi ma chęć zejść do mnie. No, nie, nie, nie da mi tutaj pokazać nic. No, jak się zbliża. Aha, jak chce złapać dziobem za kamerkę. Proszę bardzo. Uciekaj. Ten widzę kąpiel cały czas bierze. O Jezu, jak pryszka. Tak. To małpka jaka. O, jak łapie, o jak łapie. Widzę, że mokry. Faktycznie. Aż, aż woda stoi na piórach. Całkowicie się przemoczyła. Ale zadowolona.
No i nad głowę oczywiście wchodzą mi tutaj. Najchętniej to by na mnie powoziły jeden i drugi. Mają niewielką przestrzeń taką między blachą a, a tutaj końcem tej wolierki. To jest dosłownie może z piętnaście centymetrów. No i cały czas widzę, że siedzi papuszka tam i, i niech woda kapie. Wcale się nie przejmuje.